Zawsze było, w pierwszej kolejności były balans bieli przy tych kamerach wcześniejszych, V H S-ach i super V H S-ach. I dwie trzy godziny filmował na jednej sali, przejeżdżał na następną znowu dwie trzy godziny i wracał po, ponownie potem. Taki młody człowiek podszedł do mnie, zabrał mi kamerę i powiedział: tato, ty już więcej nie kręć. Chciałbym się spotkać z takimi młodymi i zrobić taki krótki reportaż. Tak się zastanawiam, może jakąś tą kamerę Devasto byśmy kupili. To był fajny czas. Dlaczego? Dlatego, że po prostu ja po prostu to lubiłem robić. Jeden z tych filmów dostał wyróżnienie. Nie, ja idę stąd.
Andrzej, szczęśliwy mąż, tata dwójki dorosłych już dzieci, wesoły dziadek. Z zawodu elektryk, przedsiębiorca, kamerzysta, złota rączka. Cześć Andrzeju.
A witam serdecznie. Tak się zastanawiam, czy, czy, czy to ja jestem akurat, co wymieniałeś.
Ty, ty, ty. Nie będziemy jeszcze zdradzać, co nas łączy, ale zdradzimy w trakcie podcastu, a może spostrzegawczy już wiedzą, o co chodzi. Pamiętasz, jak zaczęła się twoja przygoda z filmem ślubnym?
No pamiętam, pamiętam. To rozpoczęło się od tego, że ja w roku dziewięćdziesiątym piątym rozpocząłem pracę w szkole baletowej i zajmowałem się filmowaniem, rejestracją uroczystości wszelkiego typu w szkole, na, na terenie szkoły, egzaminami i tak dalej. A w tym czasie było ogłoszenie w prasie szukające kamerzystów do rejestracji uroczystości rodzinnych, wesel. Zgłosiłem się, miałem swoją kamerę, no i tak się rozpoczęło. To był rok dziewięćdziesiąty piąty, dziewięćdziesiąty szósty.
Czyli z, czyli z automatu zostałeś kamerzystą.
No bez automatu tam było. Ja pamiętam tylko na pierwsze spotkanie. Auto, a, a, e, dlaczego zostałem przyjęty? Podejrzewam dlatego, że po prostu posiadałem własną kamerę. Na pierwszej rozmowie kwalifikacyjnej to była właśnie ta, ta kamera, że posiadam. Natomiast nikt nic nie wiedział na mój temat. I pierwsze wesele, jakie było, było z kolegiem Sławkiem. On był pierwszą kamerą, ja, ja byłem drugą. Rejestrowałem całą uroczystość tak, jak się powinno rejestrować. Było to zapoznanie z całą uroczystością, z całym tokiem jak, wesela, jak się co odbywa. No i w trakcie tego wesela, gdzieś koło godziny dwunastej pierwszej, kolega, któremu, któremu bardzo dziękuję za to, że był moim nauczycielem i zawsze go chwalę i zawsze przypominam, że to był pierwszy mój nauczyciel, poinformował mnie, że ja już jestem gotów rejestrować to sam. I tak to się rozpoczęło.
Czyli po jednym weselu zostałeś już kamerzystą.
Po pierwszym weselu, następne wesele, które już było, które firma zlecała, ja już szedłem sam.
Aha, ale rozumiem, że ty kręciłeś to wesele na drugą kamerę, ale oni tego nie montowali już później jako wesele z dwóch kamer, nie?
Nie, nie, nawet nie, nawet nie podejrzewam, że już nie ma, nie ma, nie ma śladu po tym, po tym filmie, bo to kaseta była raz nagrana, ponownie później przegrywana.
No, czyli musieli wyczuć, że chyba byłeś miękki w nogach trochę, że stabilizację miałeś w nogach, że cię wzięli od razu na kamerzystę.
Nie, ja po prostu uważam, że byłem taki inteligentny w, za kamerą, że, że to aż ich oniemiało.
A,
Nie, wydaje mi się, że kontynuacja tego, co, co wykonywałem w swoim zawodzie, więc to było to.
A jak wygląda jakaś taka praca filmowca ślubnego? Dbałeś o dźwięk, o stabilizację obrazu?
Nie, nic takiego nie było. Dźwięk był nagrywany tylko i wyłącznie przez kamerę. Stabilizacja obrazu, wszystko było robione z, z ramienia, z ręki. To była podstawa tego wszystkiego. A niemalże wychodząc na taką uroczystość weselną z firmy dostawałem tak zwanego gotowca, gdzie czołówka była zagrana imieniem i nazwiskiem, imionami i nazwiskami młodych, świadków, gości. I od tego momentu trzeba było już nagrywać niemalże longiem. Nie było przerw, nie było montażów.
Czyli byłeś takim operatorem, montażystą jednocześnie?
No bardziej operatorem, montażystą to raczej nie, bo ja tam nic nie montowałem, natomiast musiałem zwracać uwagę na to, żeby to było, żeby ktoś, kto później to będzie przeglądał, żeby nie miał wrażenia, że to jest jakiś tam montaż.
Mhm. A jak te wesela w twoich czasach, tamtych latach dziewięćdziesiątych jak się odbywały, to częściej jeździłeś po jakichś salach weselnych, czy to głównie remizy były?
Nie, różnie, różnie, różnie. I sale było weselne, ale w mniejszej ilości. Natomiast było gro robót, gro, gro pracy było na, na remizach strażackich.
A taki temat, bo on się tam przy, przy, często przewraca w ostatnim czasie w internecie i też tutaj rozmawiamy na podcastach, alkohol na weselu. W tych tamtych czasach dziewięćdziesiątych to, to był taki standard? Alkohol? Generalnie chodzi o alkohol taki dla obsługi, nie?
To znaczy jest dla obsługi yy, zawsze pamiętam, że była butelka jedna <clears throat> bądź kilka na stole dla obsługi. Natomiast ja z natury nigdy nie, raczej nie piłem, więc to mnie nie interesowało. Ale na koniec wesela był niepisany zwyczaj, że kamerzysta od młodych otrzyma w podzięce butelkę alkoholu. Miałem kilka butelek miałem w swoim, swoim archiwum.
A jak nagrałeś taki film weselny, to później klienci długo czekali na taki, na ten, na gotowy film, czy to raczej było tak, że jak robiłeś w sobotę, to w poniedziałek już film był do odbioru?
W pierwszej fazie w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych to ja pracowałem dla firmy, więc automatycznie co się działo z da- dalej filmem, kiedy oni przekazywali, to ja nic nie wiedziałem na ten temat. Ja poniedziałek, wtorek jechałem na, do, do studia, do firmy, która mi zlecała, oddawałem kasetę i ewentualnie dostawałem już grafik na, na kolejną sobotę, na kolejne wesele. Co było dalej, kiedy młodzi otrzymywali, nie, nie wiem. Natomiast w późniejszych latach, kiedy już własne studio prowadziłem, no była to kwestia dwóch, trzech tygodni.
A jak już miałeś swoje studio, to duża była konkurencja na rynku filmowców ślubnych?
Była, była konkurencja, bo to, to nie był problem wziąć kamerę i iść na wesele i każdemu się wydawało, że to jest bardzo łatwe i proste. Natomiast chyba rynek i, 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 i odbiorcy sami to zauważyli, który film jest dobry. Po pierwsze. Po drugie, będąc na pierwszym weselu, tak jak w moim wypadku kamerzystą już byłem niemalże dla całej rodziny, już kolejne wesela realizowałem już ja.
Takim rodzinnym kamerzystą byłeś, co?
Takim rodzinnym prawie kamerzystą. No mam rodzinę zaprzyjaźnioną, pozdrawiam ją, chociaż jej już bardzo, bardzo długo nie, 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 nie widziałem. To poprzez y, młodą parę, siostrę, y, później chrzest, później komunia. Cały czas byłam z tą rodziną.
Okej. No tak, jesteśmy przy tematach rodzinnych, to zdradzimy wam. Pan Andrzej to jest mój tata.
A ja nie wiedziałem, że do tej pory jestem pan Andrzej. Zawsze mówiłeś Andrzej albo Jędruś.
No teraz, teraz już jesteś tata. Już nie będzie pan Andrzej. Tata właśnie, tata mnie wciągnął w wesela. Znaczy przypadkowo, bo miało to być tymczasowa praca, a okazała się taka długa, bo to już ponad dwadzieścia lat, a miało to być tylko na wakacje.
Jak ja pamiętam i ty na pewno też pamiętasz, yy, pierwszą, pierwszą obsługę kamery. Z pierwszą obsługą kamery zapoznałeś się w roku dziewięćdziesiątym piątym, będąc na wczasach nad jeziorami, gdzie trochę rejestrowałeś, rejestrowałeś rodzinę.
No było coś, było coś. Tylko, no, tylko to nie było wesele, nie? To, to było trochę trudniejsze. Ja pamiętam, że jedno z pierwszych wesel to mi nawet nie wyszło. Tam coś chyba, ja tak wtedy było, miałem problem ze światłem, bo wtedy każde wesele, które się robiło, trzeba było mieć lampę, bo bez lampy to właściwie nie...
No niestety to był problem dla, dla każdego kamerzysty, niedośle-, niedoświetlone sale weselne, a jednocześnie były momenty w czasie uroczystości weselnej, że po prostu y, muzyka nieraz grała nastrojowo, muzyka, muzyk grał nastrojowo i ludzie bawiący się na tym weselu chcieli mieć zgaszone światło. I to był nam, dla nas problem.
No był, był, bo my zawsze musieliśmy z lampami, wtedy cały ten klimat uciekał, a no obiektywy w tych kamerach były słabe, tam się, no po prostu nie można było tego montować później, żeby poprawiać i jakość tych filmów, żeby polepszać, więc o.
No częściowo wypalone buzie, ale, ale to były, podstawa była tamta technika tych kamer.
Kamerzysta zawsze był widoczny na weselu, bo jak się światło świeciło, to tam stał kamerzysta.
I wi- wiadomo było, kiedy filmuje.
Otóż to. A w, jak, jak w ogóle wtedy ludzie postrzegali filmowca ślubnego? To tak jak z ciekawością, raczej szanowali go, czy tak bardziej to było jeden z wielu i
Nie, bardziej z ciekawości. Bardzo często na weselu pamiętam, że kierowali zamiast panie kamerzysto, czy panie Andrzeju, czy Andrzeju, to panie Wajda, chodź pan, kręcimy nową film. Panie Wajda, chodź pan, no.
Andrzej jest Andrzej.
No, no imiona tak, imiona się zgadzały, natomiast gdzie tam do mistrza? A to jest fakt autentyczny. Na weselu była ta sytuacja, że panie, panie Wajda, chodź pan, kręcimy teraz. Ale to goście, którzy już no, byli po dwóch, trzech kieliszkach.
A, alkohol na weselach zawsze był.
Rozpręża, rozpręża całkowicie. Na początku się buntowałem. Jaki, jaki Wajda, przecież ja nie dorównuję go absolutnie. Mógłbym być jakimś innym realizatorem, ale przechodziło to na spokojnie. Ludzie się bawili, więc czemu ja miałem się nie bawić?
A film wtedy ślubny był takim standardem, że każdy brał, czy takim bardziej luksusem, że stać było ich tylko naj, na, na, najbogatszych?
Ja nie, nie pamiętam, jakie były koszty poprze- w tamtym czasie, ale nie, to była chyba klasyka, że każda uroczystość weselna to była filmowana. Chyba dziewięćdziesiąt procent wesel było filmowanych. Teraz się zdarzają uroczystości bez, bez kamery, są zdjęcia robione, ale przedtem kamera chyba była podstawą tego wszystkiego.
No i magiczne sto osiemdziesiąt minut zawsze musiało być, nie?
Tak, to podstawa była. O krótszym filmie nikt nie chciał mówić. No, nie mniej jak sto osiemdziesiąt, a były i czterogodzinne wesela też.
No tak, bo jak się oddawało kasetę trochę niedograną przez dziesięć minut, to awantura była, że można było coś nagrać.
No nie spotkałem się z awanturą, ale może dlatego, że oddałam kasetę i wychodziłem.
No ale takie uwagi były, że można było dograć.
Tak, że niedograne to może być. No, różne były wesela, niektóre nie można było nawet tych stu osiemdziesięciu minut dograć czy nagrać, no ale...
A taki zestaw sprzętu, jak miałeś na weselu, kamera, kamera, później była bateria, później była lampa i do tego jeszcze była bateria do lampy, to ciężkie było, nie?
No, kamera i lampa była na, lampa była na kamerze zamontowana, to była taka podstawa. I kamera, jak i lampa miały swoje baterie. To były dosyć ciężkie, bo to było dwunastowoltowe baterie, tak zwane cegły, które były na ramionach. Przeróżne sposoby robiłem. Starałem się w, w jednym, w jednym, na jednym pasku trzymać dwie specjalne sobie pokrowce robiłem na te, na te baterie. W, wkładałem dwie baterie do, jedne, do jednej, jednego pokrowca, ale to naprawdę ramiona były, były obciążone. Ale standardem były to, że na sali trzeba było wcześniej podjechać przed uroczystością weselną, przed młodymi, ustawić, kam-, ustawić, przepraszam, światła. Były to trzy, cztery lampy, które były ustawione, świeciły albo w zależności od sali, albo na sufity, żeby było miękkie światło, albo świeciły w ścianę. Ale zawsze były roz-, rozstawiane.
No tak się to zdejmowało nad ranem, to bolało, nie?
Jak cały
No po, po, po tym druga, trzecia godzina trzeba było to wszystko poskładać.
ślub trzeba było cały nagrać, trzeba było delikatnie chodzić, mieć baterię na ramionach, kamerę stabilnie.
No nieraz ta bateria się wyczerpała, więc trzeba było następną zużywać. Tak, no trochę bolały ramiona, ale lubiłem to robić.
O, wtedy byłeś...
Ja wiem o tym, że ten mój partner, który siedzi po drugiej stronie, też to lubi robić.
No ja pamiętam, że mnie plecy bolały mocno.
No, ja jestem stare pokolenie, to przecież mnie plecy w ogóle nie poko-, nie bolą.
A jak już później, bo później jak w, na początku było samo filmowanie i raczej oddawanie gotowego materiału, a później się pojawił montaż. Nie? Troszeczkę już tam zaczęły się trochę wesela montować.
No tak, był to montaż, był to już później, wchodziły już nowe kamery, to były już cyfrowe kamery, były jeszcze, a nie, przed cyfrowymi jeszcze były super V H S-y i już można było wtedy to już montować. Z tych kamer, z tych, z tych filmów. Niestety, niestety nie miałem czucia i nie miałem smykałki do montażu filmów. To już miałem panów, którzy to robili.
O, coś o tym wiem.
To, to robili panowie, a muszę powiedzieć tak z ciekawości, że syn tym się zajmował też.
O, to ciekawostka.
To ciekawostka taka.
A pamiętasz te problemy z balansem bieli?
No, balans bieli to jest podstawa. To nawet muszę powiedzieć, się przyznać, że jedno wesele, które skno-, e, popsułem, to było z balansem bieli w kościele. Dlaczego to jest, to ja nie wiem, dlaczego to się tak zrobiło. Pamiętam, że każdorazowo to, to, to była podstawa, to był element, że każdorazowo na każdej uroczystości, czy to było wesele, czy to była studniówka, czy, czy komunia, zawsze było w pierwszej kolejności był balans bieli przy tych kamerach wcześniejszych, V H S-ach i super V H S-ach. A dlaczego? Ja podejrzewam, że wtedy chyba bardzo późno młodzi zjechali do kościoła i trzeba było to rozpocząć i może szybko to spróbowałem to wgrać, ten balans bieli, czy, czy po prostu chcia-, myślałem, że zachował się z poprzednich scen. No, nie był to udany film.
Ja chyba nawet kojarzę, jak wróciłeś w nocy z wesela, włączyłeś do wideo i, i skomentowałeś to, że na niebiesko wyszło.
Tak. To wtedy się dopiero poznawało. Nie można było wcześniej tego.
No wizjer był czarno-biały, no to też ciężko było stwierdzić, że tam są kolory, nie?
No, niestety. No ale wiem o tym, że miałem tak wspaniałych znajomych, którzy próbowali to uratować. Częściowo to zostało uratowane.
A miałeś jakieś takie triki, gdzie sobie dawałeś radę z trudnymi sytuacjami na weselu? Z takimi warunkami zastanymi, że ciężko było coś zrobić, to trzeba było jakoś kombinować, żeby to nagrać, żeby to było prawidłowe.
Nie, no w tamtym czasie to, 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 to było na zasadzie takiego, takiej, że po prostu goście się cieszyli w ogóle, że, że cieszyli.
Reagowali na, na kamerę w sposób raczej pozytywny, ewentualnie odwracali głowę, żeby nie, ja nie chcę być filmowany, a to nie dla mnie i tak dalej.
A to chyba zostało.
Ale, ale w, w jakiś sposób wtedy jeszcze nie, nie, nie reagowaliśmy na to, żeby po prostu kamera, kamera jest najważniejsza na tym weselu. Nie. Młodzi, młodzi, zaraz za nimi goście, rodzice, goście. I to są były osoby, które, które trzymały raczej do końca.
No to też były czasy, że nie było internetu. To jak się wtedy znajdowało klientów nowych?
No, był swego czasu, moje były ogłoszenia w prasie, ale to bardzo bazowałem na tym, że wesele od wesela szło. Od jednej pary młodych polecali, widzieli, na tym weselu była kolejna para młoda, która dostała wizytówkę, ewentualnie już przy, przy, po, po zakończeniu montażu podchodzili, zbierali termin, pytali się, czy mogą liczyć na spotkanie.
A jeszcze pamiętam targi ślubne, nawet ostatnio pokazywali.
Targi ślubne były, tak, brałem w, już jako firma własna, brałem chyba raz albo dwa razy w tych targach udział. Pamiętam, że dla telewizji łódzkiej był program, ale nie tej głównej telewizji łódzkiej, tylko tej drugiej telewizji. Był reportaż robiony z tych targów i tam jest właśnie, mogę się pochwalić, że brałem udział. Miałem wywiad.
Nie pamiętasz, ile kosztowały filmy ślubne w latach dziewięćdziesiątych, ale mi się wydaje, że około siedmiuset złotych, tak mi coś po głowie chodzi, że między pięćset a siedemset jakoś tak pierwszy.
Nie. Nie, nie, nie. Tutaj, tutaj nie pamiętam.
Tylko że wtedy też dochody, średnia pensja była.
Ja szczerze mówiąc, to do finansów za bardzo się nie przykładałem, bo miałem w domu kasjera, który ewentualnie ten cieszył się, że dostawał te pieniądze dodatkowe z firmy.
A w weekend robiłeś jeden ślub, czy zdarzało ci się na przykład z racji tego, że było mniej kamerzystów na rynku, to na przykład po dwa wesela?
W jeden, w, ja wiem o tym, że y, ja robiłem, zdarzało mi się nieraz robić w piątek, z piątku na sobotę i z soboty na niedzielę. I był też jeden rok, że później piątek, sobota, sobota, niedziela i później w niedzielę jechałem na, na komunię. Ale to po prostu chyba dlatego, że w tamtym okresie czasu dosyć ładnie to filmowaliśmy i, i dlatego taki, taka była popularność. A znam kogoś, kto w, w tamtych latach dziewięćdziesiątych mi opowiadał, że jednocześnie miał podpisane rejestrację wesela, dwa, dwa, rejestrację dwóch wesel jednocześnie. I dwie, trzy godziny filmował na jednej sali, przyjeżdżał na następną znowu dwie, trzy godziny i wracał po, ponownie potem.
No, chyba wiem, o kim mówisz. Może będę go też zapraszał, żeby nam poopowiadał.
No, miły, sympatyczny człowiek, przy okazji go serdecznie pozdrawiam.
Mm.
A to też przy okazji, bo mogę powiedzieć, że to też u niego, e, dla niego pracowałem.
A jak się oddawało taki film ślubny, to jakieś opakowania to się oddawało, czy taką czystą kasetę V H S?
Nie, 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 to już targi ślubne pokazywały, że ta, czym, czym bardziej bogaty był element wystrojowy danej kasety, to było ładniejsze. Był chyba cały przemysł tego wszystkiego.
A z perspektywy tylu lat, jakbyś tak miał dzisiaj wrócić do branży ślubnej, to co byś tam zmienił? Zmieniłbyś coś, czy zostawiłbyś tak, jak było?
W sensie takim, żeby, żeby to prowadzić, wiesz, nie brałem udziału w, w rejestracjach uroczystości ślubnych. No dobre kilka albo nie, kilkanaście lat, więc ja już nie wiem, jak to się odbywa.
No ale jakbyś teraz zmłodniał i wrócił z powrotem do branży, to zrobiłbyś coś inaczej, czy byś raczej robił tak samo, jak robiłeś z perspektywy czasu?
Nie, chyba, chyba bym robił to samo, to, to samo co poprzednio. Wiem tylko, że ostatnie moje wesele, jakie kręciłem, to jest pamiętliwe wesele, bo taki młody człowiek podszedł do mnie, zabrał mi kamerę i powiedział, tato, ty już więcej nie kręć. I to było koniec, zakończenie. A wiem dlaczego, bo mi się ręce trzęsły.
A, to, cie... to ciekawa historia. Można by było ją...
Tak, tak, tak. Nawet pamiętam, w którym miejscu, pamiętam, w w, na której sali to było.
Ciekawe, kto to był. No, ja też to wesele pamiętam. Tam było bardzo dużo wódki.
Tak przypomnę.
Bardzo dużo. A zachowały się jakieś nagrania wesel z tamtych lat? Masz coś zarchiwizowane?
Tak, mam sporo filmów jeszcze takich oryginalnych z tamtego czasu. Starałem się trzymać, robić taką, takie archiwum.
To może pary młode, jak cię rozpoznają w tym podcaście, to może niech do ciebie się...
Pozdrawiam, pozdrawiam serdecznie.
To przede wszystkim, a może do ciebie się zgłoszą.
Natomiast był taki okres czasu, przepraszam, że przerywam, był taki okres czasu w moim życiu, że po rejestracji takich uroczystości po roku, po dwóch, po dziesięciu, teraz już nawet i po dwudziestu, chciałbym się spotkać z takimi młodymi i zrobić taki krótki reportaż.
O.
Co robią, jak się zachowują, jak się ułożyło ich życie, z dziećmi porozmawiać na ten temat. Coś takiego by mnie interesowało.
No to jakby ktoś oglądał i ten, no to zapraszamy do komentarzy.
Kamerę jeszcze mam, a jak nie mam, to Devasto można pożyczyć.
A jak to było z tą historią z Devasto?
De-, kamera Devasto to, w, to jest kamera dwa sto. dwa, cyfra dwa i sto. I był okres czasu, i jest to mała kamerka, była cyfrowa kamerka, która, która wchodziła, która zawładnęła całym rynkiem. Ja wtedy filmowałem na Super V H S-ie. Super V H S to jest duża kamera na ramieniu. I jakoś mi nie pasowała ta kamera, nie mogłem się do niej przyzwyczaić. Wszyscy mówili, że już robią na tych kamerach cyfrowych, tych małych. I kolega, którym tu przy-, rozmawialiśmy, mówi, że jedzie kupić, bo on będzie teraz rejestrował na nowych kamerach dwa sto. A ja chyba głuchy, dlatego że głuchy jestem, bo mi wnuczka mówiła, że ja nie słyszę, co do niej mówię. E, czy to, to zrozumiałem, że to Devasto. I później przyjechałem do domu i z małżonką rozmawiam, wiesz co, tak się zastanawiam, może jakąś tą kamerę Devasto byśmy kupili. No i ogólny śmiech, bo to syn od razu zrobił, jaki Devasto, co to jest za kamera Devasto. No i powstało, że ja jestem kamerzysta od kamer Devasto. Ale chętnie bym taką dzisiaj kamerę Devasto skorzystał z niej, bo mam bardzo dużo tych wesel i uroczystości na małych płytach, na tych małych, małych kasetach, a przy okazji to może sponsoring by się okazał, że może to jakaś zrzutka by była na to Devasto i ja bym poprze-, poprzegrywał już na, na czynniki, czynniki, noś-, na, no, nośniki aktualne, z których można by było korzystać.
W kasetach. Proszę nie robić tutaj jakiejś telewizji państw prywatnej.
No jest sporo tych kaset.
A pamiętasz, jak przechodziliśmy z kaset na płyty? Bo ja pamiętam, jak mieliśmy taką historię, z komuniami było.
A komunie tak, komunie to były, to były przerobione na płyty, natomiast ja nie pamiętam.
Pierwszą komunię, którą robiliśmy wtedy na, na płytach. I no te płyty nie były tanie, bo wtedy chyba płyta kosztowała, nie pamiętam, no była droga, no na pewno była droższa niż, no, znaczy inaczej, no płyta kosztowała pięć, załóżmy pięćdziesiąt złotych, klienci płacili siedemdziesiąt za usługę całą od sztuki i my kupiliśmy wtedy te płyty.
Tak. Nośnik tylko.
E, udało nam się zorganizować nagrywarkę. Pamiętam wtedy, jak ją przewoziłem jeszcze samochodem, ta nagrywarka była droższa niż ten samochód. I nagraliśmy te płyty i osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent klientów zadzwoniło, że płyty im nie działają. Pamiętasz? I no i się okazało, że my nagraliśmy na płytach D V D plus R, a większość odtwarzaczy była na płyty D V D minus R i wszystkie płyty trzeba było od nowa nagrywać, a wtedy płyta nagrywała się razy jeden, więc samo nagranie płyty trwało czterdzieści minut.
A było, było coś takiego, tak, że nie każda płyta.
No i generalnie cały zysk, jakiekolwiek dochody poszły w piach, bo wtedy żeśmy...
No to uczyliśmy się, a nauka zawsze kosztuje.
No, ale pamiętam to włożenie wieczorem nagrywarki, która była droższa niż samochód. A dzisiaj w domach już tak nagrywarek prawie nikt nie ma.
No to nie wiem, czy to było lepsze. Komunia w, w, nagrana w niedzielę, w poniedziałek czy we wtorek zmontowana, a w piątek trzeba było oddać filmy i było tych filmów, tych kaset do oddania trzydzieści czterdzieści i dzieci śpią w pokoju, <clears throat> dzieci śpią w pokoju, a tu cały zestaw sześciu czy ośmiu nagrywarek, który nagrywałem i szum cały to.
A. O, to też pamiętam.
A to a o tobie mówimy, tak?
No, no, no już później też przerabiałem we własnym domu.
Ale tylko ty masz pretensje. Córka pamiętam, że spała.
Ja nie mam pretensji, wtedy mi się dobrze spało. Dzisiaj bym nie był w stanie w takich warunkach spać.
Szum był niesamowity tego wszystkiego. Ja musiałem co dwie godziny wstawać. Nie, pierwsze wstawanie
Ale ogrzewania nie trzeba było włączać w pokoju.
nie trzeba było. Pierwsze, pierwsza, pierwszą zmianę kaset dokonywał syn, natomiast już później ja musiałem co dwie godziny wstawać. Słyszałem, że się kończy, wstawałem. Wymieniałem kasetę po cichutku, po cichutku, mimo że to wszystko były jakieś tam dźwięki i dalej znowu za dwie godziny kolejna wymiana.
A na, na zakończenie, jak wspominasz tamten czas bycia filmowcem ślubnym? Z sentymentem, z uśmiechem?
I jedno i drugie, wiesz, no to był fajny czas. Dlaczego? Dlatego, że po prostu ja po prostu to lubiłem robić. No ja cały czas z kamerą chodziłem i wszędzie, czy to na weselach, czy to na komuniach, no dobrze się z nim czułem. I wiem o tym, że później w szkole, tam gdzie pracowałem, też mnie chwalili za te filmy, które, które tam były.
Ja po prostu się dobrze czułem z tym.
A masz jakąś historię z, z przeszłości, o której chciałbyś coś opowiedzieć? Taką...
No są może dwie historie. Pierwsza to jest z wesela w latach dziewięćdziesiątych. Nie, przepraszam, to była komunia w latach dziewięćdziesiątych, gdzie w, w czasie całej uroczystości, kiedy zaczyna ksiądz ogłasza, ogłasza ksiądz, że jest komunia, ustawiamy się do, ustawiam się do rejestracji komunii i rząd dzieci podchodzących do komunii i, i ksiądz również ogłosił, że tylko i wyłącznie może filmować jedna osoba, czyli kamerzysta, bo jest wynajęty. I w tym momencie za mną czuję, jak jest zamieszanie, bo połowa rodziców była z, ze swoimi aparatami, tam chcieli robić zdjęcia, zamieszanie niesamowite. I przy trzecim, czwartym dziecku biorącym komunię kamera mi się wyłącza, wyłącza, bo ktoś, ja podejrzewam, że nieświadomie puknął mi w, w kamerę i, i wypadł mi przewód od zasilający. No, musieliśmy dogrywać później te, te, te pięć osób brakujące w poniedziałek. To jest jedna sprawa. Natomiast jedno było wesele, które mi nie pasowało, no bo ja jestem delikatną osobą, a na tym weselu było bardzo dużo gości zagranicznych. I tam podejrzewam, że chyba oprócz alkoholu były inne, inne substancje, bo to było bardzo agresywne wesele, ludzie biegali niemalże po stołach, młodzi ludzie, młodzi ludzie. I nie było to przyjemne dla mnie wesele, nie miałem ma- nawet możliwości skręcenia chyba trzech godzin tego wesela. Ale było dobre z mojej strony, bo młoda była, przeprosiła mnie później za to, że tak jest. Zawsze po, przed rozpoczęciem rejestracji weselnej brało się zaliczka, a później się rozliczało człowiek na końcu. Ale w tym dniu, po tym w, w czasie te, tego wesela, kiedy zakończyłem rejestrację, to podeszła mi młoda i dała dziewięćdziesiąt procent wszystkich pieniędzy z umowy. Nie zgłosili się już nigdy po tą, tą kasetę, potem to wesele nie zostało nigdy odebrane.
Mhm. Nie wiadomo, co się stało z młodymi.
Nie, oni mieszkali w, poza granicami Łodzi, Polski.
Mhm. No ciekawa historia. A miałeś chyba też taki epizod, jakiś film chyba zrobiłeś taki reportażowy, nie?
A, no tak.
Coś z pokazów mody, czy coś takiego?
Były dwa, dwie, z, z, zrealizowałem dwie etiudy. Jedna pod nazwą mm, Modelka, a druga dla szkoły baletowej pod tytułem Bieda. No to też mogę się pochwalić.
Możesz, śmiało.
No to jedno i drugie w tamtych latach, nie pamiętam, to był rok chyba dwa tysiące ósmy. Zostałem zaproszony do Warszawa, teatr, ja już nie pamiętam, przepraszam bardzo, już nie pamiętam. W którymś teatrze warszawskim było dla takich amatorów realizowany konkurs na swoje filmy. I ja na to wysłałem i później dostałem, to była, był, był To była chyba sobota, niedziela, nie pamiętam. W każdym razie dostałem, ale w jaki sposób ja dostałem informację? Mailem chyba, już to było już chyba informacje mailowe chyba dostawałem. Nie pamiętam. W każdym razie y, jeden z tych filmów dostał wyróżnienie i drugie, a drugi zajął, Bieda zajął drugie miejsce w, w tym, tym, tym całym konkursie. Miałem jechać po odbiór nagród. No duma mi nie pozwalała jechać, jak to drugie miejsce. I nie pojechałem, ale nie, to nie była, to nie była duma. Jakoś tak może rodzinne sprawy spowodowały, że nie pojechałem. Natomiast w, w ten dru, drugi, drugi film Bieda był podkładem pod, pod, w Teatrze Wielkim podczas dyplomu dziewiątej klasy. Do, do tego, do tego, te, te, tego pod, podkładu filmowego dziewczyna tańczyła na scenie.
Super. Dzięki, tato, że wróciliśmy trochę w czasie, powspominaliśmy. Opowiedziałeś trochę o byciu kamerzystą w dawnych czasach.
No mnie też jest bardzo dziękuję. dziękuję. Ja to po prostu tutaj nie mogę się połapać, bo to jakieś mikrofony, jakieś coś. Ja tego nigdy nie widziałem. Co, co to, to w ogóle jest? Gdzie ja tu w ogóle jestem? Co to? Kiedyś była kamera na ramieniu i trzeba było filmować. Oddawałeś film zmontowany już, a nie to, co dzisiaj tu. Nie, ja idę stąd. Nie ma nawet finansowej sprawy.
Jeżeli podobał Ci się ten wywiad i uważasz, że jest miejsce w internecie na tego typu content, zasubskrybuj, daj komentarz i łapkę w górę. Dla Ciebie to sekunda, a mnie pozwoli rozwijać ten kanał. Dziękuję.